Pokochaj swoje miejsce na ziemi. Każdy z nas ma swoje schronienie. Jest nim zazwyczaj miejsce, gdzie mieszkamy, gdzie mamy swoje rzeczy, gdzie przychodzimy po pracy. Po prostu dom. Nasz dom. I nieważne, czy to jest miejsce wynajmowane, nieważne, czy to jest mieszkanie za małe, nieważne, czy to jest dom do remontu. To zawsze będzie miejsce, gdzie wracamy i czujemy się bezpiecznie. Zdarza się, że chcemy czegoś lepszego niż teraz mamy. I zanim nie docenimy tego, co mamy i jak wiele mamy, nie będziemy mieć tego, co chcemy mieć, bo skupiamy się na braku. Tymczasem miejsce, w którym przebywamy, posiada nasze rzeczy, które są dla nas bliskie, a przede wszystkim jesteśmy w tym miejscu my. I to nasza energetyka wypełnia tą przestrzeń. Dlatego warto jest skupić się na tym, co teraz mamy, gdzie jesteśmy i poczuć to miejsce jako miejsce naszej, naszego bezpieczeństwa, miejsce naszego odpoczynku, miejsce naszego relaksu, miejsce, w którym po prostu mamy się dobrze czuć, bo po to jest nam dom. To nie jest miejsce publiczne, gdzie jest pełno różnych osób, tylko tam chowamy się w swojej strefie komfortu.